No i jestem już w domku. No ale w sumie, co by nie powiedzieć, to niby głupi spacerek. Ale samo poczucie mi się poprawiło. Nie na chwilę, no bo no tak to już jest, ale czuję się lepiej. Tylko najlepsze jest to, że jest godzina 21:28, a ja zaczynam być w swoim żywiole. Zamiast jak normalni ludzie szykować się do snu, to ja dopiero zaczynam żyć. Cały dzień nie do życia, zmarnowana. Wieczór? No właśnie. Jakoś to tak u mnie jest dziwnie. Tak sobie właśnie sobie tak myślę. Sobie coś poogarniam w tablecie, jakieś rzeczy. Bo mam nowy tablet. Może na nim będę edytowała filmiki. Zawsze to wygodniej niż na telefonie. Także tak sobie. Oto jest łon. Brysik. Także taka sytuacja. Zobaczymy, jak on mi się będzie w ogóle sprawdzał w użytkowaniu. Bo jeszcze praktycznie no nic na nim nie mam i tak dalej. Także zobaczymy, czy sprawdzi się jako alternatywa dla większego telefonu i ten, no bo zastanawiałam się nad laptopem, ale laptopy są cholernie drogie. Takie jakbym chciała. A po co jakiś mi słabszy laptop, jak równie dobrze mogę wziąć tablet. Także pomyślałam, że z takimi rzeczami, jakie ja robię, to powinien mi tablecik z klawiaturką wystarczyć. Zobaczymy, czy się myliłam, czy nie. Także to jest Lenovo P11, ta druga edycja, nowsza. No bo jest wcześniejsza P11 i jest P11 wznowienie, ta druga wersja. No i to jest właśnie ta druga wersja. Zobaczymy. No także. No. Życzę Wam miłego wieczorku i wypoczynku, a ja dopiero zaczynam żyć. Cały dzień nieżywa, wieczorem wstąpiło we mnie jakieś życie. Także no.